Osoby szóstki to energia Wenus, miłość, delikatność. Największe wyzwanie to praca nad czystością wewnętrzną. Szóstki muszą wyzbyć się kompulsywnych relacji, obżarstwa i używek. Nawet niewielkie przyjemności mogą blokować energię sukcesu. Bóg nie zapełni pustki stworzonej przez używki. Kiedy natomiast eliminujesz te nawyki, pojawia się prawdziwa energia realizacji marzeń z dzieciństwa. Szóstki są kochające i potrafią kochać naprawdę całym sercem. Ale jeśli energetycznie zboczysz na ścieżkę rozpusty, zamiast zdrowego zainteresowania ludźmi, możesz się zatracić. Trzeba znaleźć granicę między czystą ciekawością a samodestrukcyjnym pociągiem. Tylko zrównoważenie daje prawdziwą radość, sukces i miłość. Kolejne wyzwanie to doprowadzanie spraw do końca. Szóstki są łagodne i potrafią lekceważyć konieczność wytrwałości, bo chcą natychmiastowego efektu. Ukończ jeden projekt, zanim zaczniesz następny, to buduje siłę, stabilność i efekty w życiu. Jesteś szóstką? Rozstaw granice, oczyść swoje wnętrze i działaj z miłością i determinacją. Twoja życiowa energia czeka na twój ruch.